Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj z Przemkiem Kantorowskim, tuż po treningu w Knockout Gymie. Ostatni raz jak Cię odwiedzałem, to dopiero zaczynałeś współpracę z zawodnikami. Co teraz możesz powiedzieć po kilku tygodniach współpracy z zawodnikami Knockout Gymu?
Pierwsze pytanie mówić do Ciebie czy do kamery? Piotrze, witam serdecznie wszystkich fanów To Jest Boks i większość fanów pięściarstwa w Polsce. Co mogę powiedzieć po tych 6-7 tygodniach? Co mnie najbardziej cieszy jest, wiesz, jest błysk, jest chęć chłopaków do ciężkiej pracy, jest zaufanie do mojej osoby, także wszystkie te czynniki takie dla mnie priorytetowe udało mi się spełnić, udało mi się przekazać swoją filozofię treningową, w którą oni uwierzyli, no i przychodzą na te treningi chętnie, widzą, czują, opowiadają o tym, wiesz, między sobą, jak słyszę, że te treningi dają im wartość dodatnią do tego, co się dzieje w ringu i to jest dla mnie najważniejsze, tak, żeby oni zrozumieli, po co te przygotowanie motoryczne robimy, a nie robimy po co, wiesz, żeby to ładnie wyglądało na mediach społecznościowych, tylko robimy to i po to, żeby dało wymierne korzyści w ringu. Starałem się im to od początku tłumaczyć, że po to są te ćwiczenia, nie wiem, pod kątem poprawy tylnej taśmy mięśnia pośladkowego czy mięśnia dwugłowego uda, bo to determinuje taką i taką cechę motoryczną, tak? Oni to zrozumieli, co mnie najbardziej cieszy i w ten sposób możemy dalej się rozwijać, ciężko pracując, iść gdzieś tam, wiesz, do góry.
Faktycznie jest tak, że słychać głosy zadowolenia. Nawet słyszałem dzisiaj od zawodnika, że dzięki Tobie zaczął czytać jakąś książkę, więc uczysz, tutaj edukujesz faktycznie nie tylko na tym polu treningu siłowego.
Wiesz co, z wiekiem, mimo że odbyłem mnóstwo szkoleń pod kątem kształtowania tych cech motorycznych, poprawy swojego warsztatu trenerskiego, obserwację też mam taką, że w tym sporcie, jakim jest pięściarstwo, boks, kiedy wychodzisz już sam na koniec do ringu, wiadomo, że na ten sukces pracuje sztab ludzi, ale koniec końców stajesz naprzeciwko gościa, który chce tobie urwać głowę albo zrobić tobie krzywdę. Moim zdaniem bardzo ważne jest podejście mentalne i ta odporność legendarna psychiczna, żeby ten mental, wiesz, musisz wierzyć w siebie i gdzieś tam, wiesz, też chłopakom to tłumaczę, jakbym chciał, żeby to wyglądało poprzez nawet takie właśnie, wiesz, narzędzia jak książki, czy różnego rodzaju jakieś ciekawe artykuły, bądź motywujące materiały wideo. Dzisiaj wiadomo, jest to modne, nie można z tym przesadzać, ale no, ten mental w boksie jest bardzo, bardzo istotną sprawą. I tak, no tutaj Damianowi przekazałem książkę Mentalność Mamby Kobiego Bryanta. Kamil Szeremeta wziął Tima Grovera, Nieustępliwy. Tim Grover, jakby ktoś nie wiedział, jest to czołowy, legendarny, można powiedzieć, trener Pracujący w przeszłości właśnie z Michaelem Jordanem, Kobe Bryantem, LeBronem Jamesem, czyli są czołówką świata koszykówki. No jak wiesz, jeżeli interesowałeś się trochę karierą któregoś z tych zawodników, no oni mieli tą taką mentalność zwycięzcy. Czy mieli to po prostu wypracowaną przez siebie, czy przez trenera? Można pewnie tutaj dyskutować na ten temat, ale Tim Grover też pracował bardzo, bardzo dużo nad mentalem i uczył swoich sportowców tego takiego, wiesz, podejścia i zaangażowania na poziomie mistrzowskim, tego nieodpuszczania, tego budowania, wiesz, małych nawyków i to windowało ich kariery do góry. No.
Wiadomo, że poprzedni team na pewno robił dobrą robotę, bo rezultaty były niepodważalne. Mistrzostwa świata, duże walki wygrywane przez zawodników, ale na przykład zaskoczyło mnie, że ciągle jesteś w stanie uczyć zawodników nowych rzeczy i to rzeczy często podstawowych. Widocznie wcześniej był trochę inny program. Na przykład mistrz świata Krzysztof Głowacki powiedział, że pierwszy raz czy drugi raz z tobą robił dzisiaj przysiady. Także pracujecie, widzę, nad tymi podstawami, których zawodnicy widocznie omijali, może robili w inny sposób.
Wiesz co, no ja nie wymyślam tutaj koła na nowo, pracuję, mam swój warsztat trenerski gdzieś tam przez ostatnich kilka lat wypracowanym z moich doświadczeń, po prostu bazuję na tym, co się nauczyłem i z doświadczeń, z tego, co czerpię na sali. Tak jak powiedziałem, Ameryki nie będę wymyślał na nowo, pracuję na sprawdzonych metodach, może nie, żeby to źle nie zabrzmiało, metodach może niekoniecznie starej szkoły, bo ten trening motoryczny, on też cały czas ewoluuje w Polsce, jest to w ogóle taki trend, który się dość, dość mocno rozwija, ale tu też trzeba uważać, bo dużo rzeczy też jest robionych, bym powiedział, durnych. Tak jak powiedziałem już w kilku wcześniejszych wywiadach, ja się wywodzę z tej szkoły takiej ciężkoatletycznej, gdzie bazujemy na podstawowych wzorcach ruchowych, przysiady, martwe ciągi, podciągania do drążków w różnych wariantach, wyciskania sztangi nad głowę, wyciskania sztangi na ławce leżąc. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, różnych metod próbują. Dla mnie to, co powiedziałem wcześniej, z tego potrafię czerpać najwięcej korzyści. Wiadomo, to przygotowanie siłowe jest istotne, później tej sile trzeba umieć w odpowiednim czasie nadać przyspieszenia. Ładnie można to nazwać z języka angielskiego, dużo trenerów używa to określenie tak zwanego velocity. Dlatego później korzystamy z takich narzędzi, wiesz, jak rwanie, jak zarzut, jak podrzut. To są metody zaczerpnięte z treningu dwuboju olimpijskiego. To są rzeczy, które generują poziom najwyższej mocy. No wiadomo, reszta też są, wiesz, ćwiczenia akcesoryjne, tak zwane serie C, Tu też są takie ćwiczenia naprawcze, bo jak wiesz, ten sportowiec jest poddawany bardzo, bym powiedział, wysokiej, cześć Krzychu, wysokim ryzyko kontuzji jednak występuje w tym sporcie, także też część rzeczy robimy takich, żeby to ciało budować na tyle, żeby to ciało było taką zbroją, wiesz, i żeby te kontuzje omijały, bo jak mawia też jedno z pięknych cytatów Tima Grovera, nieważne jak wysoko skaczesz, jak szybko biegasz, kontuzjowany nie grasz, także staramy się, żeby te kontuzje nas omijały, a wiesz, tak jak powiedziałeś, poprzedni sztab, nie mi oceniać, jak pracował, z jakich metod korzystał, ale wyniki miał, także wiesz, ja też nie patrzę na to, co kto robił przede mną, tylko to tak jak mówię, skupiam się na swojej robocie i staram się wykonywać ją jak najlepiej potrafię, wiesz. Tutaj wchodzisz na salę o 8 rano i musisz wiedzieć, czego chcesz. Mnie cechuje wysokie zaangażowanie do roboty. Mam swoje jakieś tam ambicje, cele, chcę chłopakom dać to, co umiem najlepiej. Mam 37 lat, nie wiem, ile jeszcze potrwa moja kariera trenerska, oby jak najdłużej. <laughs> Można powiedzieć, nie jestem starym trenerem, ale no, jestem w takim miejscu, że czuję, wiesz, czuję to gdzieś tam od środka, że to jest ten czas i traktuję to albo teraz, albo nigdy, tak? Ja chcę tu robić duże rzeczy.
Wspomniałeś o mentalności wielkich mistrzów. No tutaj na sali jest taki wielki mistrz z wielką mentalnością, Krzysztof Głowacki. To jest tak, że ty dajesz mu jakąś tam inspirację, ale i on inspiruje ciebie?
Dokładnie tak, wiesz, mnie zawsze tak naprawdę, jak bym wspomniał, wiesz, czas jakiegoś dorastania, to no, wielcy sportowcy byli dla mnie taką, wiesz, inspiracją, bym powiedział, dużą, jak nie największą. Nawet ostatnio o tym rozmawiałem ze swoją narzeczoną, gdzie stwierdziłem, że tak, że dla mnie niektórzy sportowcy albo niektóre filmy autobiograficzne o nich były takimi, które oglądałem, wiesz, po 3-4 krotnie i potrafiłem z nich taką czerpać jakąś, wiesz, dlaczego jak jemu się udało taką ciężką pracą, to dlaczego mi ma się nie udać, wiesz, przebywanie z Krzychem Głowackim na jednej sali to jest dla mnie zaszczyt i wyróżnienie. I tu, wiesz, poznajemy się i zależy mi na tym, żeby wnieść w jego karierę sportową jak najwięcej, wiesz, jakości i umówmy się, nie? Trenujemy, robimy, można powiedzieć, pracujemy w szeroko pojętym sporcie, nie robimy nic za karę. Każdy z nas tak naprawdę wygrał w życiu to, że może robić to, co kocha, dlatego, wiesz, ja się uczę od niego i staram się tak, żeby on też czerpał z mojego warsztatu jak najwięcej, wiesz. Tak, a te filmy takie, wiesz, nie wiem, czy oglądałeś autobiograficzny film o Mohamedzie Alim? No jest to piękna historia, wiesz, o człowieku, który gdzieś tam jak jechał na George.
Biograficzny w sumie, bo autobiograficzny to musiałby sam go zrobić.
No tak, biograficzny, dokładnie tak jak mówisz. Przepraszam za przejęzyczenie, ale dziękuję, że to naprawiłeś, Piotrze. Także jak jechał na George'a Foremana, wiesz, do Kinshasy w Zairze, No też tam mało kto w niego wierzył, a chłop zrobił swoje, nie? I w tym sporcie ta wiara gdzieś w swoje możliwości, w to, że mogę wygrać, to powiedziałeś wcześniej, nie? Ten mental jest bardzo istotny, nie? Drugi film, jak mógłbym polecić komuś, to polecam film Wyścig z kolei o Nikim Laudzie i szalonym wyścigu, wiesz, z Jamesem Huntem. Tam miałeś dwa różne, bym powiedział, charaktery, osobowości. Każdy coś pewnie trafi do siebie, nie? Ale też bardzo mocna historia, no i przede wszystkim prawdziwa, nie? Gościu, który, wiesz, w 1000 tam iluś stopniach, nie pamiętam ile był sekund, bo w tym bolidzie, który się zapalił, a wiesz, mental miał taki, że po 4 dniach, chyba nie pamiętam, czy po może troszkę więcej, już próbował sobie, wiesz, poparzoną całą głowę miał, a już próbował wciskać kask na głowę i patrzył, wiesz, jak James Hunt na wyścigu, jak to później powiedział, zgarnia jego punkty, nie? Także w tym sporcie ten mental jest istotny, zwłaszcza bym powiedział w sportach indywidualnych, bo tutaj, wiesz, nie demencjonując żadnych, wiesz, innych sportów drużynowych, ale jak nie trafisz w piłkę, to może kolega gdzieś wybija, a tu jak się na chwilę, wiesz, zagapisz, możesz się obudzić, wiesz. Po wszystkim, no.
Wiem i też polecam film Wyścig. To na koniec wiesz co chciałem cię, bo wiem, że się śpieszysz na kolejny trening, jesteś zapracowanym trenerem.
Ja spokojnie.
Chciałem cię zapytać o trenera, który tutaj przyjechał do zawodników ze Stanów Zjednoczonych. Słyszałem, że kogoś zastrzelił. Mam nadzieję, że wy jesteście bezpieczni, ale pewnie obserwujesz jego treningi, jak on wygląda z chłopakami.
Słuchaj, no na razie z tego, co widziałem, bo kurtkę zdejmuję tutaj przy mnie w szatni, no klamka mu nie wypadła z kieszeni, także czujemy się bezpiecznie. Wiesz co, ja podglądam jak najbardziej sobie, jak chłopaki pracują na tarczy i wiesz, ja nie jestem od tego fachowcem, nie jestem od oceniania. Najważniejsze, że to pasuje chłopcom na sali, że czują, wiesz, że ten trener tą tarczę wyłapuje poszczególne jakieś błędy i próbuje ich nauczyć swojej szkoły bądź czegoś nowego i to jest dla mnie najbardziej istotne. I chyba tyle, tak jak powiedziałem, nie ja jestem od oceniania, ja mówię, skupiam się na tych swoich przygotowaniach, na przygotowaniu motorycznym i tyle. No. Gdzieś kolerujemy te procesy treningowe, tak żeby wiadomo chłopaków nie bodźcować, nie obciążać w dany dzień treningowy jakoś zbyt, zbyt, zbyt mocno, bo tak naprawdę, wiesz, ważne też, żeby z każdym kolejnym dniem oni przychodzili tutaj z chęcią rozwoju i z chęcią na salę poprawiać swoje umiejętności.
Super, dzięki.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.